Cześć, to ja Kapitan, witam wszystkich widzów i młodych, i starych. Zapraszam na Dark Souls dwa. I dzisiaj e, mamy w planie coś konkretnego w końcu. Mam was coś do pokazania, coś nowego. Pamiętacie tą, tą e, skrzyneczkę, było tutaj e, e, Manslayer, bodajże to był ludobójca, katana zatruta. A po drugiej stronie też jest skrzynia, tylko że już ją otworzyłem. Nie było tam chyba nic konkretnego. Poza, um, o właśnie tym. Poza, poza tym e, żarem, żarem acerzy, kacerzy. Więc jeżeli macie ochotę na więcej tych, rozpalanie ognisk, dorzucić do pieca, wróćcie się tutaj i podnieście sobie. Chyba że już znacie tę lokację i nie mówię wam nic, nic nowego. Kolejną skrzyneczką, którą przeoczyłem i może wy też przeoczyliście, jest to tutaj w kapliczce Amany. Jest dosłownie dwa kroki od ogniska. Są tutaj strzały. I jeżeli macie ochotę podnieść sobie troszkę strzał, możecie się tam przewarpować dosłownie w kilka sekund i podnieść je sobie. Kolejną rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest coś, o czym w sumie nie wiedziałem, a dowiedziałem się od kolegi. Zaraz wam pokażę. To jest, poznacie, Bastylia, czy tam zaginiony bastion. Zależy jaką wersję gracie, kto ją tłumaczył. To widzicie, mam postać swoją, czarodziejkę, którą build powoli dochodzi już, nabiera kształtów. Niedługo będę kończył go i będę mógł wam go pokazać. Muszę jeszcze ulepszyć kilka rzeczy, znaleźć jeszcze jedną rzecz, wydropić i będę mógł wam ją już zaprezentować. Skończony. Staty, wiecie, wszystko ekwipunek. A mianowicie jest to to skrót. Bardzo przydatny na inwazję lub skrót do bossa tego tutaj, mm, tych strażników. Gdybyście przy nim na przykład dużo ginęli, to tutaj możecie dostać jednego zaledwie w kilka, kilka sekund. Bezstresowo, bezproblemowo. A, unik. Ile z was myślało, że zbiorę na pysk? Łapki w górę.
You know how they call this place Drangleic?
E, niektórzy z was mówili, żeby zrobić jakiś odcinek o fabule, o tym, co się dzieje w tym.
Well, in the old lore, in stories and the like, they said it had another name.
To tak mi przyszło do głowy, że ten dialog wiele mówi, mówi wiele o tej grze.
What was it?
Um, Cloanne mówi nam o tym, że to miejsce miało jakąś inną nazwę.
I don't know. It's just something I heard.
Drangleic kiedyś nazywało się jak Lordran.
Since long, long ago, many kingdoms have risen and fallen on this very each like a great flame that turns to soot.
Nawet sama nazwa Drangleic, jeżeli podzielicie ją na pół i zamienicie, obrócicie kolejność, to Drangleic, Landrake um, brzmi bardzo podobnie jak Lordran.
Maybe that's why people don't remember much about the past. You see that blacksmith over there?
A, a Lordran, Dranlor, brzmi podobnie jak Drangleic.
Is he one of those hollows?
Jest wiele, wiele wskazówek, którzy, które mówią nam, że właśnie to miejsce, w którym gramy, kiedyś nazywało się inaczej.
He seems to keep eyeing me up. He sort of looks like my father.
Ilekroć miało nowego władcę, ktoś inny rozpalał płomień, inaczej mógł nazywać swoje królestwo.
He's a blacksmith too, you see. The poor man's such a worrywart.
Vendrick nazwał swoje królestwo Drangleic.
But you wouldn't follow me out here, would you?
Um, I jeszcze ciekawostka, nie wiem czy wiecie, kowal, który jest tutaj w Majuli, to ojciec Cloanne. Ona tego nie pamięta, ona nie kojarzy.
No interest.
Również jest nieumarłą. E, ginęła już tyle razy, że zaczęła tracić pamięć, wszystko się zaczęła mieszać w głowie, nie pamięta jak tu trafiła.
You need souls to protect. My witless daughter finally came home.
On to potwierdza, że jego bezmyślna córka wreszcie wróciła do domu.
Just as oblivious as she's always been.
Córa marnotrawna powróciła.
At least now I can keep an eye on her.
I teraz będzie mógł na nią mieć oko, będzie mógł jej pilnować.
Stones? You might be surprised. Oh, don't.
As much well is done.
Kolejną rzeczą, którą chcę wam zaprezentować, to jest coś, czego jeszcze nie pokazywałem. Haha, w końcu coś nowego. Jest to Przymierze Mroku. Gdybyście nie wiedzieli, jak zostać pielgrzymem mroku, trzeba odwiedzić tego starucha trzy razy. Znaleźć go trzeba w trzech lokacjach.
You are now a pilgrim of dark.
W Puszczy Cieni, w Czarnym Jarze i tutaj w zamku Drangleic.
The dark chasm beckons you. Those drawn to the dark are destined to see.
Kiedy odwiedzicie go trzy razy, pozwoli wam dołączyć do swojego przymierza. Będziecie mogli u niego kupować zaklęcia, przedmioty, jak i również chodzić na questy, chodzić na wyprawy do czeluści, do prze- przestworu, oni to przetłumaczyli chyba, i odwiedzać różnych um, ciekawych mieszkańców tamtego miejsca.
Fine now, yeah.
Dla kogo jest ten, to przymierze, ten pakt dobry? Dobry jest dla wszystkich, którzy chcą używać heksów, magii, ponieważ um, po nagroda, którą otrzymujemy za wstąpienie na trzeci poziom, najwyższy poziom wtajemniczenia w tym przymierzu, jest dosyć konkretna i myślę, że każdy, kto używa magii i heksów, będzie, czy to nawet cudów, będzie chciał, w sumie zwłaszcza cudów, będzie chciał mieć tę nagrodę w swoim arsenale.
May the dark.
Ale zaraz, nie uprzedzajmy faktów, zaraz zobaczycie, jak się to zdobywa i co się robi, żeby to zdobyć. Uważajcie, ponieważ łatwo się ześliznąć, spaść. Ta ścieżka jest bardzo, niezwykle wąska. Um, I tutaj jest wszędzie woda i kiedy spadniecie, to spadniecie już na śmierć. Nie da się um, z tego wyjść całym. Tam czeka pierwszy przeciwnik. Oświecimy sobie drogę i przygotujemy się do, do walki.
Tak w ogóle to mam nadzieję, że wszystko u was w porządku. Nic was nie boli, nic was nie strzyka, nic was nie uwiera. Jesteście gotowi, przygotowani na weekend, bo mamy weekend. Weekend oznacza nowy odcinek Dark Souls. Miałem okazję chwilę pograć, chwilę, no w tygodniu po, po, po troszeczku, tak żeby wam w końcu coś nowego pokazać. Cieszę się, bo zbliżam się w końcu już do finału Dark Souls i będę mógł zacząć grać na New Game'ie. Może jeszcze nie w przyszłym tygodniu, ale myślę, że już w następnym odcinku, znaczy nie w następnym, jeszcze w następnym, za dwa odcinki zaczniemy już New Game'a. Muszę zabić jeszcze kilku tych, e, dwa bossy mi zostały, zostały dosłownie do zabicia i co? I trochę zbierania rzeczy. Muszę, po, bo tak jak powiedziałem, jeszcze kilka rzeczy zebrać. Pokażę wam te, tego builda, tą czarodziejkę i ruszymy na New Game Plus. No i zaczniemy tam mieszać. Zaczniemy tam zwiedzać, poznawać, bo wiem, że jest no, wiele nowych przeciwników, e, zmieniły się lokacje przedmiotów, nie wszystkich, ale jest wiele, wiele nowych rzeczy i, i no nie czuję się to jak nowa gra, ale jest to miłe urozmaicenie w, e, dla graczy, którzy chcieliby przeżyć tę grę ponownie w troszeczkę innym stylu, klimacie. Teraz co trzeba tu zrobić? Po co tu przychodzimy? Przechodzimy? Przychodzimy tu, żeby rozpalić ten płomień. Tu się troszeczkę tak czaję, bo ostatnio jak wszedłem tutaj, no, poprzednią moją postacią, to był tu jakiś fantom, ale nie wiem, jakiś tu przybł- przybłąkał, przy, zaplątał się tutaj. Musicie rozpalić sobie pochodnie albo przynieść z ogniska. Polecam jednak rozpalenie, bo tu jest wiele okazji, jakieś woda kapie, są jakieś tutaj te wody, wody takie tutaj, które komuś odeszły, się wylały, rozlały. I jeżeli się poturlacie, walcząc z tymi fantomami, to zgaśnie wam ta pochodnia. Dlatego ja myślę, że najlepiej rozpalić sobie pochodnie przed samym tym płomieniem i już się nie musieć o nią martwić. No dlatego, tak jak mówię, kolejnym przeci- przeciwnikiem, przeciwnością, którą musicie się tutaj zmierzyć w tych korytarzach, to jest właśnie ciemność. Jeżeli gracie wojownikiem, to no to może być problem, jeżeli polega się bardzo na tarczy jakiejś masywnej, ciężkiej. Wtedy polecam przełączać się na broń oburęczną, jakąś ciężką, żeby maksymalnie zadawać dużo ran. I jak najszybciej skończyć z naszymi fantomami tutaj. Nie są jakieś super twarde, ale są, są niebezpieczne, zwłaszcza że widzicie, tutaj też jest jakaś ten um, jakiś zlew, jakiś tutaj taki ten spływ, odpływ, dziura w podłodze, do którego można się stoczyć.
A, i tutaj poznać można po mgle i po wiadomościach, że to jest koniec naszej wycieczki i możemy sobie zeskoczyć tu. Ja zastanawiam się jeszcze, czy się nie wrócić, czy, czy mam na wszystko na pewno zrobiłem, ale tak, więc jeżeli już wszystko zrobiliście, wszystkich zabiliście, zajrzyjcie w każdy zakamarek, możecie sobie skoczyć. Tak oto zyskujemy pierwszą rangę w tym przymierzu. Przez rozpalanie jednego z tych płomieni, kiedy rozpalicie kolejne dwa, wpadnie następna ranga i po zabiciu um, Mrocznego Łowcy, Dark Lurker, on się nazywa w wersji angielskiej, zyskamy rangę trzecią.
Young, let us see just how much dark you can... You have seen dark that has existed. What once was a great void of darkness, but slowly the scattered fragments grew, absorbing all things. It is we who will be pilgrims to these sacred sites.
Wracamy do Puszczy płomie, Płomieni, Puszczy Cieni, żeby dokończyć questa naszego. Um, jeżeli męczycie się z nimi, odkryłem nowy sposób na walkę z nimi. Jeżeli gracie magiem, jesteście na przykład w wczesnym etapie i zadajecie im po dwadzieścia obrażeń, lub e, znajdujecie walkę z nimi nie, uciążliwą lub trudną, możecie walczyć z nim razem z moim przyjacielem, którego już wam przedstawiłem, sztylecikiem, w taki oto sposób. Bardzo łatwo i przyjemnie. O tak. Czasami mogą sprawiać problemy, mogą się obracać, mogą cyrkować. Uważajcie, żeby nie wyłapać klapsa tym toporem, a są dosyć bolesne, zwłaszcza na New Game'ie. Um, I tutaj widzicie, do tanga trzeba dwojga, trochę trzeba pobiegać, ale w końcu udaje się nam to zrobić. Teraz, kiedy przyjdziecie po raz pierwszy do tej bramy takiej nowej, widzicie, że ona jest nie, nieaktywna.
Finally, now, oh, young,
Trzeba ofiarować mu e, ludzką podobiznę, e, kulkę człowieka, o, e, żeby została aktywowana brama do tych zaświatów, do tych e, mrocznych stworów, przestworów.
the master if you, may the dark, may the dark.
I tylko w ten sposób będziemy mogli się tam um, udać.
Nie wiem, czy śledzicie targi E trzy, ale ukazało się wiele nowych gier, zostało zapowiedzianych. Um, ja najbardziej, jak chyba już wiecie, oczekuję Bloodborne'a. Zresztą zrobiłem małe wideo, zerknij sobie, jeżeli chcesz, mój widzu. Czytałem tam krótki, to był nie chyba wywiad, z, czy chyba to, ten Miyazaki wypowiedział, nie wiem, czy na Twitterze, czy gdzieś tam na Facebooku, mówił, że w końcu um, poczuł jak gdyby taką świeżość, coś takiego nowego zaczął robić, ponieważ już jego zespół i on sam w końcu nie był związany z tą serią Souls. Um, w końcu mogli tworzyć jakoś tak swobodniej. Dlaczego? Ponieważ no, Souls ma jednak takie zasady, tutaj wiecie, te dusze, zabijanie tych demonów, a teraz kiedy mają kompletnie nową serię, Bloodborne, e, mogą opierać się, nie wiem, tak jak mówiłem, na przykład na krwi, możemy szukać krwi albo tego lekarstwa w tym mieście, zobaczymy jeszcze, jak to dopracują. Mają jednak więcej swobody, już nie muszą polegać tylko na szukaniu dusz, na, e, wiecie, polowaniu na demony. Mogą e, stosować inną mechanikę. Gra na pewno będzie podobna do tej. E, będzie miała podobny mechanizm, e, podobna walka. Zresztą widzieliście e, screenshoty i fragmenty rozgrywki, same nawet trailerze. E, aczkolwiek będą mogli zastosować nową mechanikę i, i wiele nowych rzeczy przetestować, sprawdzić. Może, może coś będzie nawet lepszego. Wynajdą, spróbują, zrobią, co działa lepiej niż, niż to, co mamy teraz. Bo wiecie, każdy się może wypalić i nie ma sensu zmuszać ich, chłopaków z FromSoftu, do robienia czegoś, co, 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 znaczy nie mają ochoty, nie mają um, chęci, bo tak jak wiadomo, jeżeli ktoś lubi coś robić, to zrobi to z pasją, z sercem. Jeżeli przeoczyłeś to, mój widzu, to wrzuciłem na moim kanale kilka dni temu um, filmik z um, fragment traileru Bloodborne, kolejnej następca, no to w sumie to nie jest kontynuacja, ale to jest następca e, serii Souls. I nawet sam Miyazaki mówił, nie wiem, czy na Twitterze opublikował, czy gdzieś na Facebooku, że znalazł tą, tą możliwość, tą swobodę teraz tworzenia. E, bardzo odświeżający, bardzo takim e, czymś nowym, takim nowym oddechem, nową duszą, nowy duch w nich wstąpił, um, bo mogą w końcu coś zmienić. Już nie są tak powiązani bezpośrednio ze światem Dark Souls czy Demon Souls, nie muszą polegać na duszach. Mogą zmienić troszeczkę mechanikę i um, może na lepszą, może na coś innego. W każdym razie mogą sobie poeksperymentować. Już nie muszą tak twardo trzymać się zasad tego, co, co już, co już zostało ustanowione, co zostało już jak gdyby weszło w kanon serii Souls. Um, i, I to dobre, to jest dobre, wiecie co, to jest dobre, ponieważ drużyna ma na pewno nowe pomysły, a może nie zawsze pasują one do tego, co już jest.
Zmiany nie zawsze wchodzą na lepsze, ale dobrze, że chłopaki mogą troszeczkę poeksperymentować, mają swobodę twórczości i działania. Będą wspierani przez studio, studio Sony Japan, będą mieli wsparcie techniczne i będą mieli zasoby, żeby pracować, kontynuować robotę.
Finally, you are here, young Undead.
Gra jest w fazie, z tego co słyszałem, przed wersją alfa, więc nie jest skończona w ogóle, nie jest nawet działająca.
Now, open the depths, young Undead.
Któryś tam z dziennikarzy, oglądałem jakiś wywiad, mówił, że widział fragment, widział prezentację, to były, powiedzcie co, jakieś glitche widział i były, pomimo tego, że była grafika zarąbista, widział jakieś takie też niedociągnięcie graficzne i były problemy chyba tam w kilku miejscach z um, płynnością gry, były takie, troszeczkę gra zwalniała, spadały ten framerate, ilość klatek na sekundę spadało.
The embrace of the dark is gentle. Let it absorb your sorrow. The embrace.
Więc wiadomo, no, gra wymaga pracy, gra nie jest jeszcze skończona. A to, że gra jest skończona, czy ma być skończona, w dzisiejszych czasach tak naprawdę nie oznacza nic, bo tak naprawdę nic nie jest skończone. Nie wiem, czy widzieliście, jest taka generalnie moda, taka plaga planuje na Steamie i w wielu innych miejscach jest ten early access, wczesny dostęp do gry. Twórcy obiecują nam, że coś zrobią i mogą to zrobić faktycznie, lub mogą tego nigdy nie dokończyć. A my tak naprawdę dajemy im pieniądze za obietnicę. Za obietnicę. E, najpopularniejsze takie obietnice to złożyli na chyba twórcy na przykład projektu um, Zomboid na przykład, grę, którą bardzo lubię. E, kolejną grą będzie DayZ. E, nie mylić z Jay-Z, tym raperem.
I knew
Chociaż on ponoć, nie wiem, czy słyszeliście, on chciał e, pozwać twórców gry, żeby zmienili e, nazwę swojej gry e, na Z-Day, bo DayZ bardzo się kojarzy z Jay-Z.
is the mother of all. The master of darkness
<laughs> Taka ciekawostka, może nie związana za bardzo z tematem, ale słyszałem o niej, więc podzielę się z wami. Że ja bardzo lubię projekty i gry skończone, dopracowane, dopieszczone.
the dark. May the dark.
Nawet jeżeli muszę na nie zaczekać trzy lata, dwa lata, nie ma problemu. Jeżeli dostarczycie mi grę, do, do twórcy dostarczą mi grę, którą będę się cieszył, którą będę się bawił przez długi czas, nie mam naprawdę większego problemu z czekaniem. Problem jest z tym, kiedy czekamy, wydajemy pieniądze i dostajemy zakalec. Niewyrośnięte, niedopieczone, niedopieszczone dzieło. No i wtedy żal, smutek, gorycz. Um, same nieprzyjemności, same nieciekawe, nieciekawe tutaj tematy. Zresztą znacie pewnie to sami, jeżeli gracie, jeżeli kupujecie cokolwiek, już nie tylko gry, <clears throat> czy tam chodzicie do kina, film był rozczarowujący, wydaliście pieniądze, a to była kicha. No jest gorycz, jest gorycz, jest rozczarowanie, nie ukrywam. Wszyscy chyba już tego doświadczyliśmy.
W każdym razie, um, napiszcie w komentarzach, jeżeli jakaś gra z E trzy przykuła wasze, waszą uwagę, czy na przykład jeżeli nie śledziliście, to może chcecie obejrzeć jakieś wideo. Na pewno już ktoś to zrobił szybciej, lepiej niż ja. Poza tym ja tak naprawdę nie lubię owczym pędem to robić to samo, nagrywać samych filmików, jakichś wspomnień, czy jakieś tutaj dziwne rzeczy. Nagrywam to, co lubię, to na co mam ochotę w danej chwili i na co mogę znaleźć czas, bo, bo no niestety życie dorosłe, powiem wam, cieszcie się, jeżeli jeszcze chodzicie do szkoły, jeżeli macie czas, mieszkacie z rodzicami. Uwierzcie mi, że wszystko ma swoje dobre i złe strony. Będąc młodszym, mając więcej czasu, możecie znaleźć, poświęcić go na gry, na, na spędzenie czasu z kolegami, ze znajomymi. I zawsze tak naprawdę pragniemy tego, co nie mamy. Jako człowiek młody wiem, że zawsze chciałem, młody, młodszy, jako dziecko pragnąłem zawsze być dorosły, móc to robić to, co e, chcecie i być taki jak dorosły, móc, e, wiecie, być swobodnym, zarabiać pieniądze, móc je wydawać. Tak ja sobie za, tego zażyczę. A teraz, kiedy już mogę to robić, to e, brakuje mi czasu tego, co tak naprawdę miałem w bród, będąc młodszy, będąc, um, mając, mając no, do dyspozycji to, czego nie mam teraz. Tu widzicie, dosyć ciężkie są klimaty tutaj. Ten koleś na przykład używa jakichś dwuręcznych, nie wiem, co są, nie wiem, jaka to jest broń. To jest chyba ten młot demona. On je tutaj dzierży oburącz, więc musi mieć jakieś siedemdziesiąt pięć punktów siły, żeby to złapać oburącz, czyli no bardzo dużo. Jedno takie trafienie może was, no, możecie zdziwić, ile obrażeń zadają. Poza tym ta trójka wali niezłe kombosy, bo ten tutaj piromanta wali jakieś cuda i ten koleś was przewraca, cuda, pi-, piromancję wali, tamten e, taki eteryczny stwór wali jakimiś cudami, więc można się e, nadziać na to trio. A mnie osobiście, tak jeszcze wracając na szybko do tych E trzy, targów E trzy dwa tysiące czternaście, najbardziej e, wpadło w ucho, w oko e, na przykład taka gra jak e, Hardline, Battle, Battlefield Hardline. Jestem ciekawy, czy w końcu uda im się zrobić właściwie tę grę, bo jestem głodny czegoś takiego, wiecie, takich klimatów z filmu na przykład Gorączka z De Niro. Nie wiem, czy oglądaliście. I De Niro i Pacino świetnie grają. I to, kto tam jeszcze jest? Val Kilmer chyba jeszcze gra tam. Świetny klimat tego filmu, obejrzyjcie sobie. Dalej, co tam? Dragon Age, Inkwizycja. Co tam jeszcze było? Zakon, ten Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt cztery. Destiny. Też czekam na Destiny. No i na Far Cry'a czwóreczkę, bo trójeczka była, oj, świetna była. Przynajmniej w moim mniemaniu, w moim odczuciu była znakomita.
Ten Mroczny Łowca jest bossem nieciężkim, jest brosem, brosem, bro. Jest bracholem i brosem i bossem, e, brosem jest całkiem łatwym. E, jest wrażliwy na wszystko w sumie, oprócz mroku chyba bodajże, na magię i na, zwłaszcza na błyskawice. Błyskawice można go bardzo szybko rozwalić. Jak widzicie, tu padł, zwinął skrzydełka. Szybciutko. Um, I co? I to będzie na tyle w tym odcinku. Um, uwagi, komentarze, mile widziane. Możesz podzielić się tym filmikiem, przełamać się opłatkiem, zostawić ocenę i nawet subskrypcję, jeżeli chcesz zobaczyć więcej i podoba ci się to, co widzisz na tym kanale. Um, a chyba musi się podobać, bo zostałeś do końca, więc coś z tobą nie tak, jeżeli oglądasz, a nie podoba ci się to, co widzisz. Masochisto! Um, do zobaczenia, do usłyszenia.
The trees, and deep, deep dark it is.
Na razie, cześć.
The dark that we must all face. We need the abyss.